Ciała obcych. dwunastego września dwa tysiące dwudziestego trzeciego w parlamencie meksykańskim zorganizowano przesłuchanie, aby dowiedzieć się, czy Meksyk musi dostosować swoje przepisy dotyczące ochrony lotnictwa do rzeczywistości związanej z U F O. To nie ściema. Całe nagranie trwa trzy godziny i dwadzieścia minut. Jest dostępne na państwowym kanale Del Congreso. Skrzynki otwierają po dwóch i pół godzinach mniej więcej. Jak wszyscy wiemy, niezidentyfikowane obiekty latają teraz niemal wszędzie i robią co chcą. Zaproszono mnóstwo postaci ze sceny ufologów, które występują regularnie na podobnych eventach. Niedawno coś podobnego miało miejsce przed amerykańskim kongresem. Wygląda więc na to, że z jakiejś dziwnej przyczyny parlament meksykański, kolokwialnie mówiąc, próbuje odwalić ten sam numer. Nie byłem więc zainteresowany. A tu jednak ceniony przeze mnie wschodnio-niemiecki ufolog poliglota oglądał tę konferencję, okazało się, na żywo.
Nie żartuję, wiecie? Patrzcie, ten Robert to nie jest byle kto. Chciałem wam pokazać, patrzcie, tu jest na przykład Bild Zeitung i on tu siedzi ładnie, ale zobaczcie, gadałem wam ostatnio o tym Elizondo, nie? Patrzcie, on tutaj, on w ogóle jest w tym programie, co Elizondo zrobił. Jak jest, oni tam gadają z jakimiś, kurde, tymi amerykańskimi politykami, to on tam przy stole siedzi. Szukam tego zdjęcia. Ale on robi wywiady z różnymi, bo on, on gada chyba w czterech językach. Po hiszpańsku, włosku, francusku chyba, niemiecku i angielsku. No to w pięciu, czyli jak przeciętny polski piłkarz.
Śledziłem przesłuchanie w meksykańskiej Izbie Reprezentantów. Sergio Gutierrez Luna, członek Izby Deputowanych, wraz ze znanym meksykańskim dziennikarzem Jaime Maussanem zorganizowali przesłuchanie na temat niezidentyfikowanych fenomenów powietrznych. Opowiada. W pewnym momencie wydarzyło się coś, co sprawiło, jak mówi, iż niemal spadł z fotela. Nagle odsłonięto dwie tajemnicze skrzynie. Wewnątrz leżały dwie złowieszcze białe postacie. Jak poinformował nas Jaime Maussan, stworzenia te znaleziono w kopalni ziemi okrzemkowej w Peru, niedaleko słynnych linii Nazca. Co najważniejsze, znaleziska zaprezentowano wraz z załączonymi wynikami badań naukowych, które mają potwierdzić ich autentyczność. Od lat poddawane są one rzekomo szeroko zakrojonym badaniom naukowym obejmującym analizę D N A i określanie wieku metodą C czternaście. Wynik zdecydowanie nie ludzkie, zdecydowanie prawdziwe i mają co najmniej tysiąc lat.
Robert mówi: wiem, wiem, wielu z was teraz powie, że znowu stoi za tym Jaime Maussan.
Jaime Maussan,
W przeszłości często się mylił, więc tutaj nie będzie inaczej. Postanowiłem zapytać eksperta. Nazywał się Bing. Microsoft Bing. Bingu, Bingu, powiedz przecie, czy Jaime Maussan, meksykański dziennikarz, był w przeszłości oskarżany o oszustwa?
Jaime Maussan,
Tak, Jaime Maussan, meksykański dziennikarz i ufolog, został oskarżony o składanie fałszywych twierdzeń na temat odkryć dokonanych w przeszłości.
Jaime Maussan.
Na przykład raport na stronie Snopes kropka com sugerował, że zmumifikowane zwłoki, które według niego nie były ludźmi, w rzeczywistości uznano za pozostałości małego człowieka.
Należy jednak zaznaczyć, że oskarżenia te opierają się na interpretacji przedstawionych przez niego dowodów i istnieją w tej kwestii różne opinie.
Mówi Bing. Ale Robert przyjrzał się temu uważnie i musi przyznać, stwierdza, że informacje przekazane przez naukowców były dość szczegółowe i pomyślał sobie, zanim wyciągniecie jakiekolwiek wnioski, warto uważnie wysłuchać, co mają do powiedzenia ci panowie.
Powiem wam już po dwóch dniach siedzenia nad tym materiałem, ten gościu mi wygląda całkiem spoko. No i ten Maussan też mi wygląda na takiego poczciwego dziadka. Słuchajcie, tylko dlatego, że uważane jest to, że on kłamał już dwa czy trzy razy czy coś, to nie znaczy wcale, że on kłamał. Może być po prostu, że nie uznali jego badań i twierdzą, że on kłamał. Mi się wydaje, że on twierdzi, że on wcale nie kłamał.
Cała prezentacja nieludzkich istot trwa czterdzieści osiem minut. Postanowiłem wybrać tylko to, co dla mnie i pewnie i dla was najistotniejsze. Głównie jest to szczegółowy opis anatomii i streszczenie analizy D N A.